Każdy widzi siłę Vegety, ale nikt nie widział, ile razy upadł, aby ją zdobyć. Jego duma to nie tylko arogancja, to paliwo, które napędzało jego przemianę. Z każdą porażką jego determinacja rosła, a z każdym ciosiem stawał się silniejszy. Nie czekał na litość. Walczył z własnymi demonami, nieustannie przekraczając granice. Każdy cios, który przyjął, był krokiem ku sile, której nikt nie mógł przewidzieć. W jego oczach płonie ogień, który nigdy nie gaśnie. To nie jest tylko walka o przetrwanie, to walka o bycie najlepszym. Vegeta nie znał słowa poddanie. Nawet w najciemniejszych chwilach, kiedy jego ciało odmawiało posłuszeństwa, jego duch pozostawał niezłomny. Nie było dla niego rzeczy niemożliwych. Każda blizna to dowód na jego nieustępliwość i determinację. Teraz nie jest tylko wojownikiem, jest symbolem niezłomnej woli, inspiracją dla tych, którzy pragną walczyć. Jego historia to przypomnienie, że prawdziwa siła rodzi się z upadków, a prawdziwy król nigdy nie przestaje walczyć. Każdy widzi siłę Vegety,